Cześć, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony Ninja. Dzisiaj rozpoczynamy nową, epicką, fascynującą serię, która będzie nam zamrażać krew w żyłach. Jest to Dead Island, wersja podstawowa, gra ze mną Handzol, witam cię bardzo serdecznie.
Witam bardzo wszystkich serdecznie również.
Otóż, moi drodzy, mamy tutaj Dead Island C D Action, polecam, jeżeli ktoś by chciał kupić, naprawdę fantastyczna gratka, w końcu daje coś porządnego w tym czasopismie. Z reguły dają porządne gierki, natomiast różnie bywa, ostatecznie tak było średnio, teraz jest naprawdę godna i warta okazja. Dobrze, moi drodzy, to jest początek gry, my już sobie prolog generalnie zrobiliśmy. On coś tutaj zdziwia, gra jakąś Azjatką, jak ona się nazywa?
Nie pamiętam, jak ona się nazywa, w każdym bądź razie pochodzi z Chin, ewidentnie.
<laughs> Ewidentnie widać po tych jej skośnych oczach. Cóż, ja gram y, murzynką w takich wielkich, krągłych pośladkach. Też nie mam pojęcia, jak ona się nazywa, więc mniejsza z tym. Otóż, moi drodzy, dostaliśmy zadanie od lekarza, bodajże chyba jakiś antidotum mamy wziąć, nie? Z tamtej góry, więc się tam udamy.
A ja nawet nie wiem, nie wiem.
Ja też nie wiem, ale dobra, idziemy za celem. Tutaj wybiliśmy tylko zombie na początku, bo nam przeszkadzali. Jedziemy z wiosłami i biegniemy prosto przed siebie.
Jak biegniesz, to nie masz wiosła.
Dobra.
Wiesz o tym.
Tak? No, jaki Bóg. <laughs> Dobra, chodź tędy. Okej. Grafika jest naprawdę ładna w tej grze, muszę przyznać. Panowie i panie z Techland się postarali. Nie ma co. E, to co tu? A tu wiosło ukryte. A to jest pobijane wiosło, to jest jakieś inne. Eee, czekajcie, mam dwa cele. Też masz dwa cele?
Yy, nie. Tak, tak, tak.
To był też jakiś gościu, co tam... Ej, to jest ten gościu, bo chyba go zabiliśmy. <laughs> Przez przypadek coś tam mówił.
Nie, nie, on siedział w aucie.
Ja nie wiem. No wiem, ale chyba go zabiliśmy. <laughs> Dobra, nic, chodź, idziemy.
Wow.
Idziemy prosto do celu. Okej. Zajebię w tą piłkę.
No, no, one są strasznie ciężkie.
No, takie fizy fizycznie ciężkie. Nie da się tego jebnąć z wiosła? Czekajcie, bo mi się ta murzynka zmęczyła. Nie, no da się jebnąć.
Ale są strasznie ciężkie.
E! Eee, co tu jest? Złamanie, zabij go.
O, czacha poszła.
No.
I rurka tu była.
Dobra. O, są tu przyjaciele! Aaaa!
To jest fajne, że można tu rzucać tymi broniami.
Ja zaraz pierdolnę bucheta. Kurwa, ażem zjebał. Up, up. O Jezus, idzie na mnie kacap jebany.
Idź maszkaro!
Bigo, bigo mocno. Bigo, bigo, bigo. <laughs> I masz karo.
Maszkar! Jakie slow motion! Rodem z Max Payne'a, widać, że się wzorowali. Chodź po tych schodach.
Zostawiłeś rurę zardzewiałą.
I ja chcę rurę!
Dobra, już mam, ja ją wziąłem.
Ała. Kur... Ja chciałem rurę.
O, butla z gazem. Wow!
Ej, da się ją wziąć?
Mogę nią rzucić.
Butlą?
Bo...
Zajebać ci z butli?
<laughs> A tak wygląda z tą butlą.
Ty... Ja przeszuk... A to kosz na śmieci, nie butla. Jeb, ten idzie z butlą! Jaki wariat! Ej, przebiłem się przez twoje krocza, nie wiem, czy zauważyłeś. Jezus! To żyje.
Dobra, dobra, rzucę w niego butlą.
O kurwa. Ty!
Trzymaj.
Celuj w głowę. Ej, dup, dupnij tą butlą, chodź tu. Kurde, nie widziałem. Z wiosła. Czekaj, bo to rzucam we mnie. Chodź!
O.
Ej, właśnie tu jest jakiś system umiejętności. Na U bodajże można sobie upgrade'ować, zaraz tym się zajmiemy.
Wiem.
Pierdolnij go! <laughs> Epickie! Czekajcie.
Ja, ja myślałem, że ta butla wybuchnie czy coś, a ona tylko uderza.
Dobra.
A ten jeszcze żyje, patrz.
No. Ej, masz jakieś... To zabij go, masz jakieś poziomy y, doświadczenia, bo ja sobie coś dodam.
A gdzie to się robi?
Na U, kliknij U. Ja mam tutaj, czekaj, jest furia, walka i sztuka przetrwania.
Jest.
Aż mi się nie chce tego czytać.
Ja coś tam furię, tutaj jeden punkt.
Wiesz co, w sumie chyba nie będzie nawet znaczenia, od czego zaczniemy, może po kolei tak w sumie.
No.
Dobra, jedziemy, furia.
A nie mam teraz już punktów. Dobra.
Bo ty może masz coś innego, wiesz? Nie masz punktów?
No bo ja już jeden wykorzystałem na furię wcześniej.
Aha, dobra, dobra, dobra. E, czekaj, to tu jest. Tu trzeba iść. Chodź.
Ja z tą butlą nie mogę biegać.
Access code.
Patrzcie.
Uwaga! Sam to!
Ja nie mam broni teraz żadnej.
Rzucaj!
Z pięściami.
Jeb! Zajebiste z tej butli, kurde, a mi się spodobało. Ja pierdzie... Bigo, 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 bigo.
Szukam czegoś pod ręką.
Dup, dup.
O, jest wiosło. Wiosło jest...
Ja, ja cię zajebię cię z lewego sierpa. Masz but! Z partyzanta! I nie, gin, gin! Bigo, bigo, bigo! Bigo do parteru! W dupę! No.
Bum.
Wow! Jezus! A mnie dupła! O fuck, biją! Dobrze. Ja muszę ogarnąć jakąś broń i to w miarę szybko i najszybciej jakby się dało. E, tu nie przejdę. A nie, da się. Do środka wieży ratowników, chyba tak tam pisało. A czekajcie, jest to jakiś cel? Misje? Gdzie tu są jakieś, tu jakieś misje? A, na M. Zadanie Exodus, poziom trudności trudny, dostać się do wieży ratowników i zlikwiduj wszystkie nieumarłych.
Ja coś tu klikłem. Ej, mam cutscenkę.
Ej! No.
Masz też?
No, mam.
Zombie są epickie, nie sądzisz?
Taki pudzian. Taki zombie pudzian. Ja bym się takiego bał.
Ale jebłem.
Wow, on tu jest.
Bieremy to!
Fajne takie psy.
Ej, to jest boss chyba jakiś, to jest jakiś boss.
No.
Ej, chodź stąd, chodź stąd.
Biorę butlę.
Bierzemy z, z butli, z butli, z butli go.
Tam jest druga, to ja biorę tę drugą i razem... O kurde, drugi ten. Ten jest agresywny.
No, no i zasłoniłeś mi! To jest szwendacz. Jak w The Walking Dead.
Dobra, mam butlę.
Watch it!
Ło! Weszłem do ich kryjówki.
O, czekaj, bo ja szukam czegoś tu. Nie ma tu nic, kurwa jebana mać. Mm, nie ma wiosła, nawet tutaj dalej. Ja pierdzielę. Kurde, bo uciekam ci stamtąd.
Ty bierz tą butlę i razem w niego wrzucimy.
Dobra, mam, mam, mam tutaj metalowy pręt.
Chodź, zrobimy takie kompo z butli.
Ale chyba się go nie nawiąże.
Chodź tu.
Już. Poobijany ki- Jest! Czekaj, czekaj. Jest. Zardzewiała ta. Na którym się zmienia bronię?
Czego ty tam szukasz?
Bronie na którym się zmienia?
Yy...
A, na kółku, dobra. Jak w Assassin's Creedzie, fajnie.
Nie na, nie na, a no, no, no. Patrz, bierz tą butlę za nim, ja rzucę z jednej strony, ty z drugiej. Tam za nim.
Gdzie masz butlę? Ja go pierdolę. Fuck! Ja pierdolę! Bigo! Bigo! On tu idzie!
Chodź, chodź po tą butlę, chodź tu za mną. Bierz tą butlę, tu masz.
No, prowadź.
I razem w niego rzucimy.
Tu jest.
Trzy, cztery.
Cztery. <laughs> Wkurzenie mutanta. Ja go wiosłem biję. Czekaj, ja mu heada. Zabity. Rozjebie ci łeb.
Dobra, dobra, chodźmy.
Dobra, kasiorkę wzięliśmy. Chodź, idziemy tu.
Uuu.
Mamy Maydaya. E. A, bo tu chyba mogę sobie... Napraw, ale jaja.
Nie, nie mogę. Mam, mam procent.
Można naprawiać. Ej, to jest strasznie! Jest, tu jest! Fuck, ej, bigo, bigo, bo ja ginę.
Ja nie mam żadnej tej broni, muszę coś kupić.
Dobra, zabiłem go. Ej, czekaj, jakaś kola czy coś by się zdała.
Tam jest, tam jest coś.
O, tu, tu jest kola. Dobra, mam coś. Masz życie?
Nie, tędy się nie da.
Tędy?
Musimy iść tu chyba na górę.
No, trzeba iść tędy, chodź.
Jezu, ja się tu boję chodzić. Idź pierwszy.
Idę. Dum, dum. Rodem jakbym grał w Fira. Krew i gówno widać. Nie ma... Jezus Maria!
Bigo, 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 bigo.
Może to była jakaś broń. Są drzwi.
Może, a może ma na imię Przemek? <laughs> Kibel! Kupę sobie strzelę z rana, no i jeszcze...
Nie, nie, żałosne.
Ej, ej, usiądź na tym kiblu. Tak, wy... <laughs> Ja pierdzielę. Masakra. Ładne płytki, ładna tekstura. Kosz na śmieci oczywiście zajęty. W sensie niemożliwy do interakcji.
Patrz, jest tu jakiś szwendacz. Chodź tu.
No idę.
Patrz, co on robi. Chodź tu.
Ja nic, a ja nic nie widzę.
<laughs> Czekam na ciebie, chodź tu. Patrz, nie widzi nas.
Czekaj. No. Eee! Ej, to jest taki mutant chyba. Dobra. Ej, trzeba chyba... Czekaj, luknijmy sobie na zadanka. Eee, dostań się do wieży ratowników i zlikwiduj wszystkie nieumarłych.
Mam nóż.
Aha, dobra, nieumarłych mamy zlikwidować i mamy ich na tym. Na minimapie. Wiesz?
Żyje, żyje.
Ale na minimapie, tylko czekaj, to chyba... Może trzeba im coś odpowiedzieć? A, nie, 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 nie.
Mam zepsuty nóż kuchenny i mydło.
Eee... Ej, tu jest przecież wejście, my są debile.
No to przecież mówiłem ci, że masz tu iść pierwszy, bo ja się bałem.
Aha, ja myślałem, że tam po prawej. <laughs> Chodź tu, idziemy na wieżę, dobra. O kurwa, lecą po mnie, Allah Akbar. Ja!
That bugger with everything I had.
Bigo.
Mam tego tnę.
Uważaj na tego kacapa. Ja cię zabiję. Jeb, kurwa! A go fajnie pociąłeś. Ej, coś jest.
No ta Kinga była jakaś specjalistka od broni siecznej.
A nie od rzucania nożami?
Nie, nie. Od broni siecznej ona była.
No. Ej, patrz, shuriken. Tutaj. Ta zakrętka od tej butli.
No to taki gruby.
<laughs> To co? Głębiej się wbije. Będzie bardziej statycznie latał.
Co tutaj się stało? Patrz.
<laughs> Gdzie?
Dobra, nieważne.
<laughs> Co się zbugowałeś? Eee, potrzebuję broni. Chodź tu do środka. Chodź tu, tu jest jeden.
No, widzę.
Chodź do środka. On śpi i się obudzi. Wejdziemy, weźmiemy go ze dwóch. Chodź, idź z, z lewej tam. <laughs> No, gdzie ty tam idziesz?
Idę, idę, idę.
O, idź z lewej, idź z lewej. trzy, dwa, jeden, zero.
<laughs> Myślałem, że nie żyje.
No ja wiedziałem, że on Pum, pum.
Nie żyje.
No, no nie żyje, no. <laughs> Niby nie żyje. A on jest nieumarły.
Co my tu mamy zrobić?
Eee, no coś tu trzeba zrobić chyba.
A nie mamy zabić tych zombiaków, którzy tam jeszcze są?
Dostań się do wieży ratowników i zlikwiduj wszystkie nie, wszystkich nieumarłych w okolicy.
Czyli tutaj jeszcze są.
Zadania. Aha. Dobra, a tu mamy na mapce zaznaczone.
Na dole oni chyba są, bo tam jest taka strzałka w dół.
No, tak, to będzie... Tylko czekaj, to tędy? A nie tu na kadłubie gdzieś tam? A może na górze? Ej! Ej, ej, patrz, tu jest góra jeszcze.
No.
Tu.
Nie da się potem wejść,
Da się potem wejść w ogóle? Nie, nie da się!
Aha, da się. Jak to zrobiłeś? Aha.
F. Ale... Tu chyba nic nie ma. Dobra, nic tu nie ma.
Robimy parkura, chodź.
Ma. Idziemy w dół. Ujo! Ej, coś się zrobił!
Nie, ja Na barierkę tutaj na dół.
Zabiłeś się?
Mówię, że robię parkura.
Wow! A dobra, przez przeżyłem.
To musimy iść tam na dół chyba. Ja tutaj wyskoczę, wyskoczę z tego, tu jest bliżej.
No, A, a ja sobie zejdę po schodkach. Tylko gdzie oni... Ej, coś słyszałem.
Ja nie mówcie, że się zablokowałem. Skoczyłem tutaj i jest zamknięty płot.
Odnaleź... Ej, tu jest, chodź! Ja go nie widzę. Jest tu, idzie na mnie, chodź tu. Chodź tu. Weź mi pomóż, chodź tu. Tu są.
Ja,
Ja nie mam broni żadnej. Ja mam tylko pięści, chodź tu.
Dobra, Ale jestem teraz na zewnątrz całkowicie.
coś ty zrobił. Tak? No to chodź tu do środka, musisz całą drogę teraz iść.
No.
Ja pierdolę. Chodź tu. No chodź tu, chodź tu. Oj, gdzie ty leży? A, dobra, bo jestem po drugiej stronie. Ej, jest tam jakieś wiosło czy coś?
Ja mam nóż. Bierz butlę.
Ja nie mam. Z butlą. Bierz butlę, jak to brzmi.
Ja ten nóż jest pokrzywiony.
Ej, już widzę, jak ta murzynka z tą butlą lezie.
Butla nie jest taka lekka.
Aby się zesrała. Chodź tędy. Chodź tędy, bo tu są dwa. Teraz po ciemku nic tu nie widzę. Jakoś po omacku tutaj doszedłem.
O, tam, tam widzę ich. Obudzili się. Przez okno je biorę.
No, widzę, ale jak tutaj mam wskoczyć?
Trzeba przejść. O, jest tu, jest tu.
Skoczyłeś tam? Ja widzę tutaj jednego.
Zażygałem tutaj jednego. Prawie.
Dobra, ja tutaj widzę jednego. O, dobra, zabiłeś go. Ale chodź, tu jest jeszcze jeden. Tylko nie wiem jak Za chwilę.
Tu jest, chodź tu. Tu jest przejście.
No, a jest tam przejście
A wiesz, że na te mamy latarkę.
My też my są debile. Bum, bum.
Jaki Tyson żeński.
Skopię ci dupę. Czekaj, pierdolnę cię. Czekaj, ja chcę mu łeb rozjebać. trzy, dwa, jeden, zero. Ha, ha, ha. Mm, no dobra, i co teraz?
Wow.
No, no i co teraz?
Nic, chyba wracamy.
No i co teraz?
No, mamy wrócić.
Gdzie? Tak? Ano? Zmienił się nam cel misji. Dum, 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 dum. Okej. Dobra. <laughs> Co ty? Ej, zrób to jeszcze raz, to było za... Ej, zrób to jeszcze raz. Ej, <laughs> jak karate, czekaj, to wyskoczyłeś i E?
No,
Patrz teraz, ej, patrz teraz.
Nie, za krótko skoczyłeś. Ale tu można wyskoczyć.
O. Ej, taka fotka. Ała, ale oberwałem. <laughs> Nie, dobra, gdzie my w ogóle idziemy?
Za celem, nie?
Dostań się do... A, dobra. A dobra, nie chcę mi się tego nawet czytać.
No.
Andrzeja, bo są jakieś trzy cele. Ej, co jest za...
Nie wiem, ja idę według kropek.
Ale no to się wracamy.
Ja idę według kropek.
Dobra. Gdzie wracamy?
No co nie wiem.
Ty nie wiem.
Mieliśmy gdzieś tam przejść.
Na pewno mieliśmy gdzieś tam przejść. Dobra, chodź za kropkami. Tu można sobie naprawić. Chodź tędy. Chodź tu.
A, teraz pewnie tu musimy nadać coś. Nie.
Czekaj, może luknijmy sobie na zadania lepiej. Ech.
Co, co, co to jest?
Eee, dostań się do wieży. No niby jakby było wszystko już. Eee, nie czaję trochę.
Skorzystaj z czytnika kart, aby dostać się do wieży ratowników.
Jeden.
No, musimy teraz skorzystać z tej... A, tutaj jest, gdzieś musi być czytnik jakiś.
Gdzie?
No, no, czytnik kart. No, piszę ci w questie.
Aha, dobra, dobra. A tam na górze gdzieś... A może przejść po prostu tam trzeba przez bramkę jakąś, która była zamknięta dalej.
Tu nie ma żadnych drzwi?
A masz jakąś kartę czy coś? W ogóle jak to jest? Jakiś ekwipunek czy coś w ogóle?
Nie wiem.
Na razie piję kolę. He. Piję kolę sobie, niezdrową kolę. No czekaj, chodź tu na górę, bo tutaj prowadzą dalej te.
To chyba tam na samej górze tam coś jest. Dlatego jest ta drabina.
A wiesz, że może tak być. Może tak być.
Co?
Może tak być, no. O. Zrobiłeś coś. Skontaktuj się za pomocą górnego tego. Na górę trzeba iść.
No,
Tam się trzeba jakoś skontaktować.
no,
Weszłeś tam? Bo coś się mi zaktywowało zadanie jakieś, wiesz?
no, no widzę.
Skontaktuj się z Simonem za pomocą radiostacji na głównym pokładzie.
To teraz tam wejdź, no. Nie wiem, nic nie
Coś ty zrobił.
Tutaj.
Eee, a jest, dobra, dobra.
A no bo przecież musimy uciec z tej wyspy, nie? Bo żeby trochę zawalowali.
No. <laughs> No tak, tak, wiesz, no, grzybki, to ziołko, tam jakieś feta, piwko, jakieś ten, no, no i powstały jakieś zombie, no Jezus, no.
O, jedziesz.
Jadę ci wpierdolić. <laughs> Ty, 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 ty. Lifeguard. Tak, to był mój dom. <laughs> Tak twarz tego gościa tak
Cześć Simon. Patrz, tu mamy mapkę, możemy się szy szybko przemieszczać po jakichś tych.
No, to jest dobry motyw. O, chłopie, ile questów się pojawiło.
To,
Ja pierdzielę. Dobra, to weźmy sobie jeszcze Później będziemy kończyć.
no to w sumie teraz się chyba zaczyna.
No, niby tak. Dobra, bierzemy od tego doktorka.
Dobra, dobra. Tam jest jakiś, tam jest jakiś Dominik, chodź do niego.
<laughs>
Dominik potrzebuje pomocy.
Hey, This piece of shit antenna's too weak to reach past the island.
Ja pierdolę. Dobra.
We need a signal amplifier to cut through the static. I worked on an antenna at the lighthouse nearby. I'm sure they got an amplifier there. We wouldn't last a minute against those things, but you, think you can get it for us?
Dobra, idziemy do latarni morskiej.
Okay.
Ej, tak.
All right, excellent. You bring it back as soon as you can.
Wow! Cześć, zgubiłem jest.
Jedziemy. Chodź do latarni. A nie ma takiej broni do kupienia jakiejś sklepu?
Chyba jeszcze nie.
A czekaj, ten tutaj takie karty jakby?
Ja myślę, że to będzie przyjdzie z czasem.
Przyjdziesz czasem.
Ale się świetnie rzuca tym nożem.
Come over here.
Kij z tym, że jest jakiś kuchenny i pordzewiały, ale fajnie rzuca.
Fajnie? No, przynajmniej rzucę. Eee, dobra, chodź. Chodź, idziemy. No bo ja bym tak postrzelał. O, patrz. Widziałeś? Klient nasz pan, sezamie otwórz. Chodź, idziemy. trzysta metrów. A nie ma autka czy czegoś? Chyba nie.
Tu się szybko biegnie.
No, powiedzmy. Po drodze i tak napotkamy trochę zombiaków. Ale czekaj, nie ma jakiejś szybkiej podróży?
Nie, nie, musisz pewnie zaliczyć. Czekaj.
No, pewnie dopiero jak tam dojdziemy. Dobra, chodź, idziemy.
Halo. Żyje pan?
Szybko. Halo, halo, co jest?
Pan nie żyje.
A, tego mówisz.
Pani?
<laughs> Pan w, w nie najlepszej formie dzisiaj.
Się popiło wieczorem.
On oddycha. Slow motion.
Są ludzie.
No. A czekaj, bo to są dwa cele.
Ja nie mam żadnego.
Chodź za tymi tu. Chodź, chodź za mną. Idziemy za kropeczkami.
Panowie, nie ma siedzenia na...
Ale, ale go wcięło. Ale go wcięło. Patrz, jak padaczkę ma. O. Headshot. Znaczy no. Jeb! Mam tasak, patrz! Ja łby odcinam. Odciąłem łeb.
Mm. Coraz ciekawiej robi.
Fajne. No. A później z takim shotgunem. Patrz.
Bo w ciebie trafiłem tym nożem.
No, możliwe.
A ja dalej z wiosłem, wiosło jest niezawodne.
O kurwa. Chcesz z wiosła?
Ale z takiego...
Potnę ci dupę. Odciąłem mu nogę, patrz. Fuj!
Gdzie? Co ty robisz?
Eee. Patrz. Może da się stopę. Chyba nie.
Podniosłem jakieś bandaże.
Chodź tędy. Ej, co jest? Gdzie ja zaś mam się wracać? Gdzie jest ta latarnia morska?
Nie, to jest zombie.
Chodź tędy. A, będzie wejście może od jaskini. Ej, patrz, stoję w miejscu, dokąd mnie doprowadziły strzałki i nic nie ma.
Ej, dobra, wiesz co, bo czas się już zbliża, więc będziemy może powoli kończyć. A na kolejną część sobie nagramy
Do you believe this shit?
No, tylko.
jutro, okej? Dobra, no to cóż, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Jeżeli wam się spodobała ta seria, to piszcie w komentarzach, bo myślę, że jest to dość ciekawa odmiana, której u mnie na kanale jeszcze nie było. Okej, moi drodzy, będziemy kończyć. Trzymajcie się i do zobaczenia. Dodam jeszcze, że...
O!
Uważaj!
Już chciałem się żegnać, a tu...
Dodam jeszcze, że postaram się, żeby Dead Island, żeby się, Dead Island, żeby się pojawiał mniej więcej codziennie lub co dwa dni. Również tak, nie, znaczy nie będzie czegoś takiego, że inne serie będą zaniedbane, natomiast <laughs> widzę, czemu on cię gryzie chyba tylko.
Parę ręka wisi.
Jaki sierp. Chodzi mi po prostu o to, moi drodzy, że nie będzie czegoś takiego, że będzie tylko Dead Island przez cały czas, tylko będą normalne inne części moich zagrajmy. Natomiast Dead Island będzie takim jakby uzupełnieniem, uzupełnieniem i myślę, że to będzie dość ciekawe.
Yeah.
Dobrze, moi drodzy. No to cóż, Damian, ja cię żegnam. No i do zobaczenia kolejnym razem.
Nara.
Trzymaj, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!